I cześć Wam w kolejnym Bdelliumowym filmiku, czyli filmiku z serii o pędzelkach Bdellium Tools. Przypominam, że za sobą mamy ten filmik już o pędzelkach do podkładu, czyli tych tu czterech, który serdecznie polecam, bo te pędzelki do podkładu są mi tak też wyjątkowo bliskie. W tym filmiku się skupimy na pędzelkach do korektora, potem będą pędzelki do pudru, do konturowania i do różu. Podejrzewam, że mogę jeszcze zrobić filmik o takich ogólnie pędzelkach, takich właśnie wielozadaniowych, ale to jeszcze nie jest pewne. Dzisiaj skupimy właśnie się na pędzelkach do korektora. Tutaj mam przedstawicieli, z tego co widzę, jeszcze troszeczkę mokrych, ale są to pędzelki tylko z serii Yellow Bamboo. Seria Yellow Bamboo jakby należy do takiej sekcji trzech serii, czyli jest Green Bamboo, Pink Bamboo i właśnie Yellow Bamboo. I to są pędzelki, które są wegańskie, czyli mają syntetyczne włosie. Nie ma tam po prostu żadnego wkładu zwierzęcego jakby w produkcję tych pędzelków. I trzonki mają one z bambusa. Do tego tam metalowa skówka, nie wiem dokładnie co to jest za metal. Mówię od razu, że one... Link do tych wszystkich pędzelków będzie jeden tak naprawdę, bo ja mam te pędzelki, one są z zestawu, bo chodzi o to, że pędzelki z serii Yellow Bamboo występują tylko i wyłącznie w zestawach. Nie można kupić sobie takiego o pojedynczego, ten pędzelek poproszę, nie. Nie można takich dostać, tylko trzeba kupować całe zestawy. Ja te swoje dostałam, aż dostałam, <laughs> kupiłam w zestawie 15 pędzelków. Są pędzelki i do twarzy, i do oczu. Ale poszukam jeszcze właśnie tych pędzelków w odpowiednikach zielonych i różowych, bo każdy tak naprawdę z pędzelków nie występuje tylko w jednym kolorze, tylko w każdym z tych, a także jeszcze w serii Studio, Maestro i Travel. O, są takie jeszcze trzy, w nich też występują, ale ja się, no tutaj mam w sumie przedstawicieli tylko syntetycznych. Postaram się poszukać dla Was właśnie tych linków z innych serii. Ogólnie na stronie Bdellium macie okienko do szukania i jak tam wpiszecie nazwę pędzelka, to wyskoczą Wam przedstawiciele tych pędzelków we wszystkich seriach. Tak, pierwszym pędzelkiem jest pędzelek 949 i to jest pędzelek, już patrzę w sumie co tu o nim piszą, 949. Pędzelek do podkładu, ale ja go w ogóle w pędzelkach do podkładu tak naprawdę nie uwzględniłam, bo nie widzę go jako pędzelka do podkładu, nie używam go tak i nie uznaję po prostu za pędzelek do podkładu. Ja używam go do korektora i to jeszcze konturowania, ale to nie będę teraz mówić, bo to zostaje na tam jeszcze następny, następny filmik. Ja go używam do korektora w ten sposób, że kształtem mi się bardzo spodobał, ponieważ przypomniał mi mojego kochanego Beauty Blenderka.
który nie wiem, nie zawsze albo czy go gdzieś zapodzieję, albo po prostu po dziewczynie innej, którą malowałam, go jeszcze nie umyłam, zapomniałam. No to biorę właśnie wtedy ten pędzelek i nakładam nim sobie korektor pod oczy. Znaczy wiadomo, tam sobie pacnę tym korektorem i tym pędzelkiem go wklepuję. On jest właśnie idealny kształtem do tego i rozmiarem. I no, sprawuje się w tym świetnie. Jeśli chodzi o jego włosie, to jak mówiłam, jest syntetyczny i teraz powiem też ogólnie o tych wszystkich tu pędzelkach, które mam, że włosie z nich nie wypada, absolutnie ani jeden włosek z nich nie wypada. Link do tego pędzelka znajdziecie oczywiście w opisie i tam Was właśnie zapraszam, gdzie macie wszystkie linki, tam macie cenę i macie rozmiar tego pędzelka. Jeśli jeszcze chodzi właśnie o rozmiar pędzelka, to mieści się on na dłoni, bo pędzelki z serii Yellow i Green tak właśnie mają, że się mieszczą na dłoni, są takie małe i właśnie idealne do podróży. Jeśli chodzi o mycie go, to myje się bardzo, bardzo, bardzo szybko, naprawdę. W ogóle on jakoś tak się nie brudzi zbytnio, tylko jakby od wierzchu, a nie w środku, jak na przykład pędzelki do podkładu. Myje się szybko, ja go myję zwykłym mydłem, potem go wypłukuję, wypłukuje się też mega szybko. Wysycha też właściwie szybko, ale nie jest najszybszy z tych pędzelków, które mam, jeśli chodzi o wysychanie. Następnym pędzelkiem jest pędzelek numer 947 i jak tu piszą na opakowaniu, to jest to pędzelek do podkładu, ale ja go raczej do podkładu nie używam, tylko raczej właśnie do korektora znowuż pod oczy, bo jest bardzo fajny rozmiarem. Właśnie to mi się podoba w tych dwóch pędzelkach, że są takie idealne rozmiarowo pod oczy. I nie wiem w sumie co o nim powiedzieć, bo tak samo jak w sumie ten się myje bardzo szybko, bardzo szybko się płucze. Link do niego macie w opisie. No chyba tyle, nie? Następnym pędzelkiem jest pędzelek numer 936. To jest taki malutki pędzelek języczkowy i to jest pędzelek, który nawet tutaj na pudełku się nazywa po prostu korektor, czyli że jest do korektora. I ja go używam, on jest teraz taki, tak trochę, nie wiem, się dzielą te jego kłaczki, bo on jest teraz świeżo umyty też. Zapomniałam umyć w sumie tego i tego drugiego malutkiego, więc one jeszcze dosychają. O, i to jest pędzelek, którego ja używam właśnie do korektora, ale już na pewno nie pod oczy, tylko właśnie do zakrycia jakichś tam niedoskonałości różnych, czyli do bardziej kamuflaży, nie tyle co korektoru pod oczy, jak w przypadku tamtych, tylko do kamuflaży go używam. No, czyli zakrywamy nim jakieś małe niedoskonałości w ogóle, czy jakieś naczynka możemy też dotrzeć. Ja mam na przykład popękane tu przy nosie i sobie nim też nieraz docieram tam, żeby je ładnie zakryć. Myje się również bardzo szybko i bardzo szybko wysycha. W sumie nie ma tu za dużo <laughs> więcej o nim do mówienia. Następnym pędzelkiem jest pędzelek numer 542 i to jest pędzelek, który jest do ust, czyli ogólnie do raczej pomadki.
Ale ja chcę właśnie o nim wspomnieć jako o tym do korektora, ponieważ ja go często też do korektora używam, bo się fajnie sprawdza w tej roli. Lepiej nawet moim zdaniem niż ten, ponieważ jest no, mniejszy, bardziej precyzyjny i nim tak naprawdę jeszcze lepiej trafimy do jakichś tych tam małych wrogów, żeby ich zakryć. Czyli znowuż raczej do kamuflażu niż do korektora moim zdaniem. Włosie się szybko myje, szybko wysycha. I w sumie jeszcze nie wiem, co można o nim powiedzieć. O tych do korektora chyba nie ma aż tak dużo do mówienia jak o innych. Przypominam, że link do niego, jak do wszystkich pędzelków, znajdziecie w opisie. Podam ulubieńców z tych czterech pędzelków. I moimi ulubieńcami jest ten maluszek, czyli 542 i ten taki okrągły pędzelek, który jest 949. Ten jako właśnie pod oczy, którego naprawdę dość często używam. No i ten maluśki, taki precyzyjny, który jest właśnie no, do pomadki. Ja go używam do korektora i jeszcze bardziej go lubię od tego, bo ten jest po prostu bardziej precyzyjny. No i to są takie moje dwa ulubieńce i na koniec mogę Was jeszcze zachęcić do wyrażania swoich opinii na temat tego filmiku, do zajrzenia na poprzednie filmiki oraz czekania na następne. Swoją opinię o tym filmiku możecie wyrazić szybciusieńko za pomocą kciuka w górę albo w dół. Możecie też napisać w komentarzu, jakieś pytania zadać, co jeszcze nie powiedziałam o tych pędzelkach, albo nawet takie z innej beczki pytania z chęcią odpowiem. Jeszcze przypominam o tym, że możecie subskrybować mój kanał, co pomoże Wam być ze mną bardziej na bieżąco, czyli w innych tam recenzjach, dalszych częściach tej bdelliumowej serii, a także tam w makijażach, paznokciach i w ogóle. Pozdrawiam Was serdecznie i dziękuję naprawdę za uwagę, bo to chyba jest dla mnie najważniejsze jednak, jak ta tam cyferka rośnie tych wejść. No i tyle na ten filmik, czekajcie na następne, cześć!